Bardzo dziękuję. Toczeń rumieniowaty układowy. Z ogromną przyjemnością opowiem o tej jednostce chorobowej, która, tak jak powiedział pan profesor, jest w sumie stosunkowo rzadką chorobą reumatyczną, natomiast z racji tego, że jesteśmy ośrodkiem najwyższej referencji, to tak naprawdę właśnie tych pacjentów z chorobami rzadszymi u nas jest stosunkowo dużo. Był taki moment, że mieliśmy w klinice praktycznie połowę oddziału twardzin, tak więc chorób stosunkowo rzadkich, ale zbieramy tych pacjentów niejako z dwóch województw, tak więc mamy ich tutaj dość sporo. Toczeń rumieniowaty układowy jest przewlekłą chorobą autoimmunizacyjną o bardzo zróżnicowanym obrazie klinicznym i szerokim profilu autoprzeciwciał. Tak naprawdę w przebiegu tej jednostki chorobowej praktycznie wszystkie układy i narządy mogą zostać zajęte. Choroba jest chorobą przewlekłą, właściwie do końca życia pacjenta. Najczęściej przebiega z okresami zaostrzeń i remisji. Przyjmuje się, że choruje jedna na dwa tysiące osób z populacji ogólnej. Głównie są to kobiety, które stanowią osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent chorych z rozpoznanym toczniem rumieniowatym układowym. Jest to choroba raczej osób młodszych, a mianowicie średnia wieku, w którym postawiono rozpoznanie, to jest dwadzieścia dziewięć lat. Jeśli chodzi o patogenezę rozwoju tej jednostki chorobowej, podobnie jak w przypadku większości naszych chorób autoimmunizacyjnych, nie jesteśmy w stanie jednoznacznie wskazać czynników, które doprowadzają do rozwoju choroby. Prawdopodobnie mamy tutaj wpływ zarówno czynników genetycznych, jak i czynników środowiskowych. Tutaj pewne cechy dziedziczenia wydają się być bardzo istotne, natomiast prawdopodobnie jest to dziedziczenie wielogenowe, nie mamy tutaj jakichś jednych pojedynczych genów kandydatów. To, co doprowadza do autoimmunizacji, to zaburzenia apoptozy. Zaburzenia apoptozy i usuwania tych obumarłych komórek, w wyniku czego do krwiobiegu uwalniane są autoantygeny jądrowe, które doprowadzają następnie do autoimmunizacji i pojawiania się przeciwciał przeciwjądrowych. Toczeń, jak już wspomniałam na początku, to choroba o wielu twarzach. W związku z tym od wielu lat trwają również debaty specjalistów, jak sprecyzować konkretne kryteria klasyfikacyjne dla tak różnorodnej choroby. Obecnie obowiązujące kryteria opublikowane pod egidą Towarzystwa Europejskiego EULAR. Pochodzą z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest, są to kryteria ważone, tak więc pacjent otrzymuje tutaj odpowiednią liczbę punktów w zależności od ciężkości danego objawu. I tak, aby u pacjenta móc rozpoznać toczeń rumieniowaty układowy, musimy stwierdzić obecność przeciwciał przeciwjądrowych w mianie co najmniej jeden na osiemdziesiąt. Jeżeli takowe przeciwciała pacjent ma, wówczas przyglądamy się dokładnie jego objawom klinicznym, a także objawom immunologicznym. W objawach klinicznych pacjent punktuje w kierunku tocznia, prezentując takie nieprawidłowości jak gorączka, zmiany skórne, najbardziej charakterystyczny dla tocznia motyl na twarzy, ale nie tylko, bo także owrzodzenia w jamie ustnej, także łysienie bez blizn, także toczeń przewlekły krążkowy, który najczęściej występuje w obrębie klatki piersiowej, więc nie zawsze jest to tylko i wyłącznie ten charakterystyczny motyl. Zapalenie stawów, które występuje u mniej więcej osiemdziesięciu procent pacjentów z toczniem rumieniowatym układowym, zajęcie ośrodkowego układu nerwowego, zapalenie błon surowiczych, charakterystyczne objawy hematologiczne, a mianowicie penie wszelkiego rodzaju, zajęcie nerek z białkomoczem powyżej pół grama na dobę. I objawy immunologiczne. Tutaj mamy przeciwciała przede wszystkim e, przeciwko natywnemu e, D N A, ale także przeciwciała anty-S M, obniżone składowe dopełniacza, czy też obecność przeciwciał antyfosfolipidowych. Jeżeli nasz pacjent ma takowe objawy, to zastanawiamy się, czy nie wynikają one przypadkiem z jakiejś innej jednostki chorobowej. Jeśli nie ma innej jednostki chorobowej, która tłumaczyłaby występowanie takich nieprawidłowości, kładziemy to na karb tocznia. Jest to o tyle istotne, że czasami pacjenci ci dostają taką łatkę, że jak mają jakiekolwiek potem objawy chorobowe, to zawsze każdy powie im, że to jest w przebiegu tocznia. Zawsze warto się przyjrzeć, czy na pewno jest to manifestacja tocznia, czy nie jest to jakaś nakładająca się inna jednostka chorobowa. Objawy nie muszą występować jednoczasowo, ale to co istotne, oprócz tych samych wyników badań pacjent musi mieć też jakieś objawy kliniczne. No i na podstawie tych kryteriów, jeżeli pacjent nazbiera dziesięć punktów, możemy postawić rozpoznanie tocznia rumieniowatego układowego. Jeżeli takie rozpoznanie mamy, to powinniśmy przystąpić niezwłocznie do leczenia. W zależności od objawów możemy sięgać po różne grupy leków. Stosujemy tutaj zarówno leczenie objawowe, jak i leczenie immunomodulujące, immunosupresyjne, a także naszym marzeniem byłyby również dostępne leki biologiczne.
I w zależności od ciężkości postaci choroby, nasz pacjent, jeśli ma postać łagodną, otrzymuje przede wszystkim hydroksychlorochinę, która jest tutaj lekiem podstawowym. Jeżeli aktywność choroby jest nieco większa, aczkolwiek bez istotnych zmian narządowych, pacjent oprócz hydroksychlorochiny otrzymuje zazwyczaj niewielkie dawki glikokortykosteroidów oraz któryś z leków immunosupresyjnych, tych powiedziałabym łagodniejszych, czyli metotreksat lub azatioprynę. Jeżeli postać choroby jest ciężka, z zajęciem narządowym, przede wszystkim z zajęciem nerek, pacjent otrzymuje dalej hydroksychlorochinę, otrzymuje glikokortykosteroidy w dużych dawkach, otrzymuje leki immunosupresyjne, w tym leki najcięższe, takie jak cyklofosfamid czy też mykofenolan mofetylu. E, oprócz tego taki pacjent jest również potencjalnym kandydatem do wdrożenia terapii biologicznych, które na razie niestety nie są w naszym kraju refundowane. Pomimo ogromnego postępu, który poczynił się w ostatnich latach, jeśli chodzi o terapię tocznia rumieniowatego układowego, nadal ryzyko zgonu tych pacjentów pozostaje dwukrotnie wyższe niż w populacji ogólnej. W początkowym okresie choroby pacjenci umierają przede wszystkim z powodu powikłań infekcyjnych, które wynikają zarówno z naszej immunosupresji, jak i również, a właściwie może przede wszystkim z samej choroby. Natomiast w późniejszym okresie choroby największym problemem są powikłania narządowe, przede wszystkim zajęcie nerek, ale także przyspieszony rozwój miażdżycy. W związku z tym grupa ta nadal pozostaje grupą obciążoną większym ryzykiem zgonu w zasadzie ze wszystkich przyczyn i jest dla nas wyzwaniem, jeśli chodzi o poszukiwanie nowych terapii dla tej właśnie grupy pacjentów. Dziękuję serdecznie za uwagę.